Tak, jesteśmy na odcinku e, testowym e, Rajdu Nadwiślańskiego. E, jak go oceniam, jechałem w nim dwa lata temu w Rajdowym Pucharze Polski. E, wówczas sedan był troszeczkę przesunięty w kierunku Warszawy. To nie te, nie te trasy jest dla całkiem, e, są całkiem nowe trasy dla e, wszystkich e, zawodników w rajdowym, e, w Mistrzostwach Polski, jak i też w Rajdowym Pucharze. E, myślę, że ten rajd też pokaże e, to, bo do tej pory niektóre odcinki w niektórych eliminacjach się pokrywają. Na tym rajdzie jednak wszystkie odcinki są nowe i, i to też będzie jakimś pokazem układu sił, gdzie, gdzie zawodnicy poszczególni są.
Jaki cel?
Cel? Dobrze, dobrze wykorzystać ten weekend, meta jak zawsze. Aczkolwiek spróbuję też troszeczkę przyspieszyć, jak, jak zaczynając od początku sezonu, jak na każdym rajdzie.
Tak, jesteśmy po e, pierwszym dniu rajdu nadwiślańskiego. Pierwsza pętla e, bardzo ok, trafiliśmy z oponami, tam e, mieliśmy kontakt z kolegami w klasie. Natomiast na drugą pętlę za optymistycznie, za pesym-, optymistycznie podjąłem decyzję, co chodzi o opony. Nie, z tymi oponami okazało się, że nie trafiłem. W wyniku czego to duże straty były. Na drugim odcinku popełniłem też błąd, dotknąłem krawężnika, myślałem, że mamy kapcia. E, trzy kilometry do mety, jechałem bardzo zachowawczo, no i ta strata jest tak duża. Drugą, e, ostatni odcinek próbowałem jechać e, trochę szybciej, no, ale też e, w momencie brak-, e, czułem, że brakuje opony. Generalnie jestem bardzo zadowolony jakby z tempa. Myślę, że jutro będzie dużo optymistyczniej, e, trafimy z oponami.
Dzięki.
Stamtąd! Niech pan... Kur...
Tak, jesteśmy przed ceremonią mety Rajdu Nadwiślańskiego. Dzisiaj, dzisiejszy dzień dużo lepszy jak wczorajszy. Dobry dopór opon. Pierwszy, pierwsza pętla w miarę równa i zadowolony z tempa, z, z czasów. Drugi, druga pętla trochę nie mieliśmy jakby możliwości, spóźniliśmy się, może nie spóźniliśmy się, ale, ale nie mieliśmy czasu dogrzać opon i, i zmierzyć ciśnienia i, i wjechaliśmy na zimnych oponach bez kontroli ciśnienia i tam trochę chodziliśmy e, bokami. Ale szczęśliwie ostatni odcinek, e, chciałem go przejechać równo, ale, ale jeden błąd, byliśmy gdzieś tam w sadzie, wróciliśmy z niego. Wydawało się przed rajdem, że będzie to bardzo łatwy rajd, e, dużo prostych jakieś opory, e, dużo e, zakrętów oporowych, a okazuje się, że te opory były bardzo trudne. Na nich się dużo też traciło. Jesteśmy zadowoleni. Kuba e, też zaliczył bardzo dobry weekend. E, jesteśmy zadowoleni z tego weekendu i cieszymy się z tego czwartego miejsca w klasie.
piętnaste miejsce w klasyfikacji końcowej, w klasyfikacji generalnej Rajdu Nadwiślańskiego tej ekipy. Sławomir Ogryzek, Jakub Wróbel.
Bo dostałem informację, że coś przeszywaliście, przeszywaliście opony, to się stało.
Chyba tak, Paweł, to mamy koła, czy? Nie, Michał, tam są.
Tamte koła zakładamy. Trzy minuty w aucie będziemy grali.
Na samym meczu stałem.
A koło?
Trzymaj.
Nie dogoni. Normalnie wciągnął, przejechać tak, zahamować, jechać, wiesz. Pierdala do tej jedynki, ta jedynka wyje.
Wyjmij to i zobacz, jak jest stworzone.